Witamy na kanale Promotheus Polska.
Łopatka wieprzowa w cenie 13 zł 99 groszy. Banany kosztują 4 zł 44 grosze. Karmazyn wędzony kosztuje 2 zł 99 groszy. Olej kujawski kosztuje 6 zł 99 groszy. Boczek grillowy kosztuje 9 zł 99 groszy. Szynka ze spiżarni kosztuje 2 zł 99 groszy. Udziec z indyka z kością kosztuje 15 zł 99 groszy. Sałata masłowa kosztuje 2 zł 99 groszy. Ser Gouda Serenada kosztuje 2 zł 29 groszy za 100 gramów. Czekolada Wedel kosztuje 5 zł 98 groszy. Przyprawa Prymat kosztuje 1 zł 17 groszy. Kawa rozpuszczalna Tchibo kosztuje 28 zł 99 groszy. Lody Big Milk Intense kosztują 2 zł 99 groszy. Piwo z Fyturys kosztuje 2 zł 95 groszy. Poduszka zwierzaczek kosztuje 29 zł 99 groszy. Wybrane środki do prania Persil kosztują 29 zł 97 groszy.
Cukier biały kryształ kosztuje 1 zł 77 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.